Hera, koka, hasz, LSD. Ta zabawa po nocach się śni. LSD, hera, koka i hasz. Podziel się z kolegami, czym masz. To wspaniały był i oryginalny gest. Odpór złu szkoła powinna dać.
Buongiorno, witam was bardzo serdecznie w samotnej serii gta San Dawid. Jak nazwa sama sugeruje, będziemy grać w GTA San Andreas. No nie rozkleję się tak, no. To raz, a dwa, zapamiętaj sobie, że gta San Andreas jest bardzo stare i nie jare. Po pierwsze, to jest gra aktorska, tuku. A po drugie, masz rację, no nieukrywalnie gta San Andreas jest stare, bo grali w nim dużo, dużo osób. Nagrywały jak na przykład Król Julian, ale także były nagrane przygody Wieśka, Cześka czy Sława. Plus minus do liczby pogromców mitów, Dlaczego ja, Trudne sprawy i tym podobne programy, które przetworzono na gta San Andreas. No ale bądźmy szczerzy, gta San Andreas jest jedną, to jak dla mnie, z lepszych serii, tak GTA 4, GTA 5. Ale w ogóle Rockstar Games i Rockstar no, robią jedne z lepszych gier, bo na przykład licząc od GTA 1, która po prostu jako dziecko pamiętam było ho ho i haha zabawy przy tym. Po GTA 4 i 5 teraz też jest zabawy ho ho i haha, więc twierdzę, że to jest dobre. A w gta San Andreas gram dlatego, bo lubię tę serię. Bardzo często gęsto gram na multiplayerze jako Dawid06, no pod nickiem takim samym jak ma na tym Minecrafcie, tylko od razu mówię dla osób, które mnie już 10 tysięcy razy pytały, 06 to nie moja data urodzenia, tylko dzień moich urodzin, bo dużo osób mnie pytało i myślało, że ja w 2006 się urodziło. Nie, nie urodziłem się w 2006 roku. A w GTA lubię grać i będę grał, czy to się komu podoba, czy nie. Jeszcze jakieś pytanie masz zakichanych hejterze? To... Jesteś do duszy, jesteś w ogóle, wasza seria jest do duszy idiotami, jesteście bo w ogóle to musicie nagrywać i niech pomyślę, w ogóle, a dobra, idę stąd. No to co, skoro pozbyliśmy się hejtera, no to tak, zapalamy silnik, zapalamy światło, zapinamy pasy i jedziemy z tym światem! Newgamer, czyli nowa gra i patrzymy, co się będzie działo. Pan opiera się o autko. Liberty City, 92 rok.
After 5 years on the East Coast, it was time to go home.
To dobrze, to wracaj do domu.
What's up? Carl is Sweet. What's up, Sweet? What you want? It's mama. She's dead, bro.
O cholera. Aha, to dlatego wracam. Świetnie.
Milicjanty. Co oni ćpają?
Passenger, show us your hand.
Pokazuję. Klik spadek. <laughs>
Stop. Get down on your knees.
Ej, ale co? On tylko wrócił do matki.
Now down on your stomach.
Ale przecież i jemu matka nie żyje.
Hey.
No proszę, no proszę. Właśnie.
I'll take that, Hernandez.
Ty, Frędzlu, zostaw to.
Hey, that's my man. That's money.
No właśnie, jego, zostaw to.
Drug money.
Z jakich narkotyków?
My money, man.
Hey, don't worry about it. I'll fill it out later.
No przepraszam bardzo, on legalnie to zarobił. Chamy za.
Welcome home, Carl. Glad to be back.
Ja też się cieszę.
You haven't forgotten about us, have you, boy?
Hell no, Officer Tenpenny. I was just wondering what took y'all so long.
<laughs>
Get in the car.
Ease up, man. Damn.
A zaraz, zaraz. Frędzle, co
Watch your head.
Ah!
wy robicie?
Oh, my bad.
O nie.
Get out of here, you greaseball bastard! Stupid Mexican.
Aha, a taksi se pojechał. Spoko.
Oh, hey, sorry.
My bag. Hey, man, my bag.
Świetnie, pojechał ze torbą, a ja golejmy to, no bo przecież. Jeszcze na czerwonym świetle. Przecież to Ameryka.
How you been, Carl? How's your wonderful family?
I'm here to bury my moms. You know that.
Yeah, I guess I do.
No właśnie. No, to.
So what else you got shaking, Carl?
Nothing. I live in Liberty City now.
No właśnie.
I'm clean. Legit.
Nah, <laughs> you ain't never been clean, Carl.
A ty jesteś czysty?
Well, what do we got here?
This is a weapon, Officer Pulaski, that was used to gun down a police officer not 10 minutes ago.
Ale on był na lotnisku.
Officer Pendlebury. A fine man, I might add.
Ale on był na lotnisku, jak mógł go...
You work fast, nigga.
You know I just got off the plane.
Well, that's a good thing we found you and retrieved the murder weapon.
No.
That ain't my gun.
Don't bullshit me, Carl.
Yeah, don't bullshit him, Carl.
Elo.
What the fuck you want from me this time?
When we want you, we'll find you. In the meantime, try not to gun down any more officers of the law.
Fajnie. <laughs> Śmieszny jesteś, jak on w tym.
Y'all can't leave me here. This Ballas country.
Balu?
I thought you said you was innocent, Carl, but you don't bang.
This is car 58.
See you around like a don't.
Ej, ej, ale on mógł mieć uraz głowy, trzaski, zawał mógł mieć, albo go tak wy...
Oh, shit. Here we go again. Worst place in the world. Rolling Heights Baller country.
A to co Balsowie?
I ain't represented Grove Street in 5 years, but the Ballas won't give a shit.
Ale od kiedy?
Sweet! No jak widzicie, niestety policja nas załatwiła, gratulacje. Załatwili nam, zabrali nam jakąś broń, którą stwierdzili fakt, że zabiliśmy jakiegoś Billy'ego, kij wie kim on tam był. Plus minus zamordowali nam matkę. No świetnie! A, i taka ciekawostka. Ci policjanci byli z CRASH, gdzieś tam napis wam po angielsku wyskoczy. A na polski to znaczy Społeczny Zespół Przeciwko Ulicznym Chuliganom. Zaśmierdziało PRL-em, tak wiem. No to co, wsiadamy w rower i jedziemy! Zobaczymy, co się będzie działo. Gdzie to mamy jechać? A, no to jedziemy. Pedałować, okej. Myślę, że tutaj chyba za ograniczenie nie będą ścigać, bo to nie mafia. Kierujemy się na C. A co do GTA San Andreas, to przepraszam za te komentarze, ale dobre raz, dwa, trzy lata nie grałem, czy dwa. I będę tak komentował każde ich posunięcie wszystkich. No więc jedziemy. Na ręcznym trzeba wejść, a jak?
Grove Street. Home.
No wiemy, że to twój dom.
Before I fucked everything up.
To też wiemy. Fajny dom. Okej. Big Smoke. O, wrócił do domu. Właśnie. To ma chyba znaczyć, że się dużo pozmieniało. Patrz! PlayStation 2! A nie, to chodzi ci o twoje zdjęcie, mamo. No uwierz w to, nie żyje.
Stop it! What are you doing, Carl? Brian, stop it!
Quit it. Moms are here.
No przypominasz se. Matko Bosko Częstochowska. No, też bym był załamany, powiem ci naprawdę. No nie płacz, no już nie.
You picked the wrong house, fool!
O mój Boże,
Hey, hey, Big Smoke, it's me, Carl. Chill, chill.
fajnie, no, u nas witają chlebem i solą. A tu baseballami!
Oh my God, what's up?
To Ameryka!
<laughs> Hey, babe, you okay, man?
Aha, poznał nas, to dobrze.
Nah, man. It's my mom's, homie.
No.
Hey, I don't know why this had to happen, but I promise you, I'm gonna find out who killed your moms.
No jak nie wiem. Okej.
The streets is cold, dog. Like it says in the book, we are blessed and cursed.
He?
What fucking book?
Co? No właśnie.
Same thing make us laugh, make us cry. But right now, we gotta take care of our business.
Boże kochany.
Go see your brother at the cemetery. Come on, let's bounce.
No to ruszamy na cmentarz. No, pozmieniała się chałupa. 6 lat czy 5 lat cię nie było. Gratulacje.
No.
You wanna drive?
Yeah, that's cool. Nice car, Smoke.
Fabryka. Bardzo piękny.
It's not cut. Keep the value in it. Keep it real.
<laughs> I Kent. Nie wiem, to Kent to chyba jej.
I miss you these 5 years, man. They're gonna be real happy to see
O, 5 lat, dobrze zgadłem.
you. Hey, what's up, y'all? Look who I found hanging around.
Carl, hey, good to see you.
Co to jego dziewczyna? Czy może?
I can't believe she gone, man.
Weź patrząc potem.
That's another funeral you ran away from, fool. Just like Brian's.
A ty to kto?
Hey, she was my mama too.
Not for the past 5 years she wasn't, nigga. And where the fuck you think you going?
What? Get out my face. I'm going to see Caesar.
The hell you are, girl. You ain't messing with them essays. You know we beefed it. They ain't nothing but a bunch of lowlife.
Look, I love him, and what the fuck are you?
Matko bosko.
At least I got principle.
Oh, and I guess that makes you an upstanding American.
To ja jestem jakaś wojna.
Carl, tell him.
Carl, don't tell me shit, bitch.
As long as he treat her right, disrespect you, and he dead.
How the hell you gonna say that? Like it's any business of yours.
Fuck you, sweet.
Oh, shit.
<laughs>
Here we go again.
Asshole.
This shit's real.
Kurde, jak ja z moją siostrą się kłócę normalnie.
Everything.
What you mean?
What, apart from your mother being dead?
No.
Things are going real bad. Here, let me show you running, man. Tony's buried over there. Little devil over there. And Big devil over there.
Kim oni są? Nie znam.
Man, it's just crazy. Everybody blasts on fools first, then ask questions second.
Skąd ja to znam? Tak, to są groby. O, jakie te? Jak w różnych tych amerykańskich jeszcze spowolnienie. Tu, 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 tu. Nie zgasiłeś silnika, Big Smoke.
Ballers, drive by, incoming.
Oh, motherfucker, my car!
Fajnie! Ten strzela tyle razy auto nie wybuchło i ten strzelił raz, pyk, auto wybuchło, fajnie.
Back crazy around here. If you ain't forgotten that, follow my lead.
Dobra, jedziemy na rowerku. Pyk, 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 jedziemy sobie. Dobra, szybko, wciskamy W. Dawaj, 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 dawaj! Masuj W, masuj te W.
They smack some, huh, CJ? Yeah.
No tak.
Things has changed around here.
CJ, watch your back round here, man.
Uważaj.
Why is it so bad? I thought this was family's turf.
Yeah, it's Temple Drive family. We don't roll with them no more.
A wy czego tu wara ode mnie? A kysz! Doczepcie się do kogo innego, a nie mnie się będziecie czepiać. Ja jestem kulturalnym a wiecie co. Odczepcie się, no fajnie, samobójstwo. Spadaj auto, uderz w niego. Ha! Nie, nie uderz. Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Dawaj, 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 dawaj. No czym? No nie no trzymam się. Chodź tu, Sweet. Z tego co wynika, że Sweet to chyba jest nasz brat.
Onto us. Split up.
Okej. Jak im uciekniesz?
Keep up, motherfucker.
<laughs> Dobry, dobry tekst, zapamiętam go sobie. Dobra, to utrzymujemy tempo.
You just a liability, CJ.
Jakim problemem, jak ja tyle co wróciliśmy?
Why your brother coming back?
No po to, żeby pochować matkę.
Straight back into the game, right, dog?
No, psem nie jestem, no ale dobra.
East Coast got you all thinned out, home.
Jakiego mięczaka? Jak jadę na rowerze za wami, strzela do mnie gościu, cholera wie skąd, po prostu się na mnie uwzięli, rozpierdzielili twoją brykę, a ty do mnie takie teksty? W ogóle jakie wybrzeże przecież... Aby musiał na mapę zajrzeć. Ty, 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 ty. Dobra, jedziemy, jedziemy. Dawaj, dawaj. Ryder, nie pchaj się. Czy Ryden, czy jak cię tam zwią, człowiek drogi. I hop, i hop, no i jedziemy. Dawaj, że... O kurde, ale zaraz. Ej, ale Sweet miał się z nimi pozbyć, tak? Czemu oni za mną jadą i za tym tyłkiem? Ale patrzcie, jak wykręcam, normalnie lewa, prawa, lewa, a ja zrobię flick. Hehehe, aha, bo to nie auto. Cię, kurna, zamorduję ty Papa, jak umiesz tak strzelać, to powodzenia, naprawdę. No nie! Słuchajcie, niestety coś Fraps mi zrobił trollololo i się wyłączył w czasie nagrywania. Musiałem połowę misji zacząć od początku. No ale zaczynam nagrywać w tym momencie, gdzie spadłem z tego roweru. Gotowi? No to jedziemy. I będę tak teraz po zapisie będę co odcinek takie robił Golluma, wiecie, o co chodzi. Albo nie wiecie. Wiecie co, zobaczycie, jak to będzie wyglądać. No, dotarliśmy na miejsce.
Got them motherfuckers, though. Showed them niggas who was gangsters.
No, pokazaliśmy, uciekając na rowerach.
Robbed the niggas.
I ain't sure. Thought I might stay.
To dobrze.
Fucked up. When the last go though?
No co ty nie powiesz? Mam nadzieję, że się administracja nie doczepi o te teksty, no ale to już.
Hey, we gonna call some hood rats and chill the hell out. You want something?
Pewnie, że tak.
I got a whole lot going on. Tired.
Co ty gadasz? Idziemy na imprezę!
Hey, yo, just drop in. We all hanging out.
Chill. Get yourself some colors, fool. And a haircut.
Jakieś łachy? A ty co masz?
It's embarrassing to be seen with you.
Powiedziała osoba, która jeździ w okulareczkach. Okej. Powiem wam, że ten Rydel, czy jak mu tam... Zwijmy go Rydel, taki wiecie, Rydel do kopania ziemi. No i tak go będziemy zwali. Fajnie. Je, misję żeśmy przeszli, szacunek. A gdzie kasa? No, jakiś łach. Zapiszemy nasz pierwszy samochód. Bardziej rower. Aby kontynuować. Kontynuujemy.
Aby zapisać na ikonkę dyskietki, to wiemy akurat. I idziemy zapisać pierwszą misję z pierwszej. Który? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1. Ho! Ho, ho, ho! No i idziemy spotkać się z naszym rydlem do kopania ziemi. Mieszka tuż obok. O! Halo?
Hello?
Hey, thought I'd explain some shit.
Sweet.
No.
Hey, what's up?
O, braciszek to był chyba nasz.
Since you've been away, shit has changed around here. Grove Street families ain't big no more.
No to wychodzi, że to jest nasz brat.
Seville Boulevard families and Temple Drive families are beefing and split with the Grove. Now we so busy, set tripping, Ballas and Vagos have taken over. So watch yourself out there.
Dobrze.
Yeah, I hear you. Thanks for the heads up.
Don't mention it.
No dobrze, że brat przynajmniej nam dał. Cześć, Rydel.
Hey, man, what you want?
No, proszę cię zobaczyć.
Seeing my homie. What's up with you?
Yeah, homies, yeah, it's good to see you back.
No homie love?
<laughs> Spoko, nie było go 5 lat, a on
No hug?
Oh, for sure, my nigga, my bad.
takie...
What's cracking with you?
No, masz szczęście.
Hey, man, what you strapped for?
Man, some pizza place keeps painting over our hit up, man. Shit is beautiful. Teach the owner a lesson. Fucking with Grove Street.
A to cham.
You down?
I'm always down.
Ah, yeah. Let's go, bitch.
<laughs> Dobrze.
Hey, show me how they drive on the East Coast, homie.
Idziemy pokazać jednemu od pizzerii, jak się przecież jest Grove Street nie zadziera. Jeszcze pokażemy Ryderowi, jak jeździ się na wybrzeżu.
Hey, OB still run the barbershop?
Like a raggedy ass motherfucker. He popped his membrane years ago. No way I let that old fool in my head.
Yeah, I think I get cut up.
O!
Whatever. You got 5 minutes? I be cutting you like a DJ.
5 minut się obstrzyc, no powiem wam, że to będzie jakiś rekord świata.
So when you running off again?
I'm not. I'm thinking of staying.
Why?
Bo to jest rodzina nasza?
My family, the homies is here.
O, no właśnie.
We were always here, fool.
Yeah, but now I'm back, and I know what I've been missing.
<laughs> Fajnie, chcę zostać, żeby rodzina mnie lubiła.
Don't expect me to kiss your ass or nothing.
<laughs> Nie, po prostu przewilczę to.
You still a buster to me.
No Jezus. A kto dla ciebie nie jest frajerem, kurna? Dzień dobry, panie fryzjerze.
Sit down, son.
Przyszłem się obstrzyc.
You wanted hip fly.
Cezar. Cezar. <laughs> Dobra, Cezar, Cezar. Cezara mamy afro, płaska góra, Loki Jarsh, wycinka, wysokie czoło mnie ciekawi. No i dobra, to samo.
Looking like a player now, dog.
<laughs> Jezu.
Hope you stick around longer this time.
Wyglądam, jakbym z jakiego kurde więzienia uciekł. Chyba że tak podobno w więzieniu wycinają fryzki.
Shit. I told you he was crazy.
<laughs>
And you jacked up.
Mam nadzieję, że się w dalszym ciągu administracja do tego nie przyczepi.
Man, what's this? Shit look ridiculous. No respect for the hood. All clean as shit.
Ojojku.
You looking too skinny, CJ. I wanna get us something to eat.
Wypraszam sobie.
I'm gonna finish this. Then I'm gonna take care of business.
Interesami. Poszczujemy naszego pizzarza, żeby nam nie zajmował, nie zamalowywał grafitu. Te interesy. Bo gdyby nie my, to zamalują nam graffiti. To idziemy coś zjeść.
I shouldn't have eaten that taco.
Boże.
You on
Ja byłem pierwszy, haha, byłem pierwszy. Idź pan.
News from an aspiring rain.
Dzień dobry. Co my tu mamy? Zestaw. Mały, dalej. To. Podwójna deluxe. Słabe. Nie zjem tego. Pełna taca. No, pełna, pełna, bo duża pizza. Dalej. O nie, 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 nie. Sałatki nie. Pełna taca będzie najlepsza.
Have a nice, cheesy day.
Dobra, najedliśmy się. O. A, to to jest ta pizzeria, co nam graffiti zamalowuje. Okej, spoko.
Give up the money. This a raid.
Ryder, not this again.
A, fajnie.
I ain't hear you, fool.
<laughs> Jakie... No nie.
No one else is that small. I feel sorry for your dad.
<laughs>
You crazy. Let's get up out of here.
Same old CJ. Buster. Straight buster.
O kur... No, o jest. Dobra, ja jestem mięczakiem.
This pizza parlor's no pushover.
Jestem mięczakiem, uciekam stąd, wolę być mięczakiem i nie zginąć.
What you waiting for, fool?
No uciekam!
Go back to the Grove, motherfucker.
No. O, ja tu jestem mięczakiem, tak? A sam... O cholera. A sam kurde się boisz. <laughs> O Jezu. <laughs> Dobre, no. No dobra, co ja się dziwię. Big Smoke nas przywitał baseballem, no to ten, żeby... <laughs> Dobre, dobre. Dobra, dobra reakcja pizzarza. A dobra, to a, już za późno. No właśnie.
Find C Sweet. He's been yapping on about that graffiti, too.
Okej.
Later, homie.
Jaki grafita? Nara. No i szacuneczek. I bardzo dobrze. To idziemy zapis. Idziemy się spotkać z naszym sweetem. Sweet, no sweetem.
Why my order?
A, kij wie jak się czyta, ja z angielskiego jak wiecie, że... Lewy jestem!
Yeah, watch out, fool.
Come on, fat boy.
Watch this, watch this.
Fat boy, look at, look at.
O, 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 patrz, patrz, patrz.
Look who's here, it's Running Man.
Aha, ha.
What you think you back on the set?
I told you that, bruh.
Your word don't mean shit around here.
No.
Come on, man. Give me a break.
No.
We gotta go hit up the hood.
Hey, CJ.
Let them know you back on the set. The Johnson brothers is rolling again.
Take this paint and go hit shit up.
Fajnie, z tyłka se wyciągnął farbę.
Spread that set first.
Masz! Ciekawe, jaki kolor daje.
Later on, it's spread out, take the whole hood back.
You already spreading out, fat man. Let's play. Let's see what you got, pork chop.
A z tyłka se wyciągnął, masz farbę. Ciekawe, czy będzie brązowa.
Hey, wait up.
O!
Ah, thought you hang with your brother, huh?
Oh, ease up, little man. Come on.
Młody, jak zwykle do młodszych osób mówi się młody.
You want to drive?
Yeah.
Zauważyliście to? Nawet ja do swojej siostry mówię młoda, no ale... Czekajcie, zobaczymy, czy jest brązowy. Nie, zielony. To musiał się trawy najeść, żeby był taki kolor.
Nice to meet you.
Idziemy. Wow, wow, torba. Jakie tu są inne radia? I test. Lady sobie coś tam. A, jest! Równiuteńko zaparkowałem.
Watch for those rollers as I tag this up.
Okej, zamazywam. Fajnie, rysujesz ósemkę i masz zamalowany.
You go get them, and I'll keep the engine running.
Jeszcze dwa trzeba. Okej. Klikłem. On mówił, że mam zamalować jeszcze dwa tagi, bo mi się kliknie. I widzicie, rysujecie ósemkę i macie zamalowany budynek. Ach, ta technologia. Teraz po kolei, literę za literą. To on pomaluje trochę, już zamalowane. Jedziemy, idziemy do Sweeta. Ale Sweet chyba się to czyta. Sweet, Sweet. Coś takiego. Wsiadamy i jedziemy. Ciekawe, czy by nas zostawili.
Come on, let's cruise into Ballas territory.
A, to ja już rozumiem. Balsowie to są nasi źli ludzie. Są tacy takie mędy zażarte, które są źli. No i wiemy wszystko, czyli Balsowie są źli. Wow, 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 wow. Ten pojedziemy tutaj jakimś skrótem. Tu skrót, tu skrót i jesteśmy na miejscu. To dobrze. I hop! O mój.
CJ, I warned you. You hit this up here, and I'll go up and do another hood.
Dobrze, uważam, no. No to obskocz. Namalujemy tu. Czyli to jest tak jakby osiedle. Malujemy. I tam, o, a to co to za pedofile? A, dwa homoseksualiści, a to są balsowie! Wyglądają trochę jak homoseksualiści. Co z tego, że sam chodzę w fioletowej podkoszulce czasami, no ale bez przesady, dzień w dzień.
What the fuck? Get that fool!
<laughs> Jeden drugiego pije. Powodzenia, powodzenia. No to zapraszam, no czekam na was. Dobra, zatem czas za nich. O, tu kolejni pedofile.
Go suck that motherfucking dick, man.
Albo zboczeńcy. Biegną do mnie, patrzcie, już mnie chcą. A to zboczeńcy jedni. Ciach i ciach i wspięliśmy się na sam szczyt. O ten tak, o ten tak chodzi. Malujemy.
I just love
Wow!
A, trzy tagi na jedno osiedle, okej.
Carl, quick, get in!
Już biegnę, biegnę, już, już, już pędzę, już, już dotarłem!
What is this shit?
Jedziemy.
Get us back to the hood, CJ.
Do bazy. Chwila, moment, znam skądś tą piosenkę. Ty, ona... No. Ona w radiu czasami leci.
Man, you gotta ease up some.
Home Alone.
Like riding bike, ain't it, boy?
Yeah, it all comes back.
Pewnie, że tak.
How you doing on the Fetty?
No, nigdy.
I'm kind of short, you know.
Te chamy nam zabrały kasę.
Well, that's took all my paper, man. Left me with nothing but small change.
O.
Here, get yourself a beer or something.
Dzięki ci, ty tam zawsze dasz nam coś fajnego.
I'll catch up with you.
Okej. A, 200 dostaliśmy. No i niestety to już koniec naszych przygód CJ'a na pierwszy odcinek. Wiemy tyle, że CJ ma dwóch braci i jedną siostrę. Brat zginął gdzieś tam, matkę mu zamordowano, a ojcem nie wiem co dalej. Zobaczymy, czy się dowiemy co z ojcem, czy nie. Co dalej? Wiemy, że są trzy ugrupowania. Grove Street, czyli nasze, Balsowie, czyli ci zboczeńcy i pedofile, i ci Vega, jakoś tam Vagassi, Vegissi, nie wiem jak tam im. A i wiemy, że zasrani policjanci nie pozwalają nam wyjechać z miasta i wrobili nas w zabójstwo policji. A ty czego tu chcesz? Przecież poszłeś już stąd, wyszłeś stąd.
Ale powróciłem, żeby zobaczyć, jak lamić w tą grę. I chciałem ci poinformować, że powiedziałeś tam w początku odcinka PRL, a w Stanach Zjednoczonych nie ma PRL, nie było PRL-u przecież.
Dobra, dobra. Mogłem się pomylić. Dobrze, zapachniało komuną. Lepiej?
No, o wiele, wiele, wiele lepiej.
Jeszcze jakiś problem masz?
Wiesz co, już żadnych problemów nie mam.
To może chociażbyś się pożegnał.
Okej, spoko, pożegnam się. To dawajcie im łapki w dół, nie oglądajcie jego filmów i hejtujcie jego filmy. No, to chyba na tyle. Narka!
No to tym przepięknym akcentem kończymy nasz pierwszy odcinek. Na razie!
Watch me as I dance under the spotlight. Listen to the people screaming out more and more. 'Cause I create the feeling that keep 'em coming back. Yeah, I create the feeling that keep 'em coming back. So captivating when I get it on the floor. Know y'all been patiently waiting. I know.